Mimo dosyć dużych promieni da się jednak to, co najważniejsze, narysować. A najważniejsze są przecież środki. Pierwszy z nich to punkt -6, -8. No a ten drugi to jest obraz tego punktu S w symetrii osiowej względem osi OY. Także on ląduje po drugiej stronie osi OY na tej samej wysokości, także zmieniamy tylko pierwszą współrzędną z -6 na szóstkę. Nam chodzi o odległość między środkami, a ta jest przecież równa długości tego odcinka. To będzie po prostu 12, także wynik znajduje się w punkcie A. Ponieważ to zadanie było banalne i w ogóle nie korzystało z promienia, to jeszcze jedno pytanie, może nieco ciekawsze, ale już takie, które z promienia korzysta. Mianowicie, jaka jest możliwie największa odległość między punktami z obu okręgów? To znaczy, gdybyśmy wzięli jeden punkt z czarnego okręgu, a drugi z czerwonego, no to właśnie jaka jest możliwie największa długość odcinka o końcach z obu okręgów? Widać, że chodzi o ten właśnie odcinek, a na jego długość składają się oba promienie oraz odległość między środkami.